Siemanko, jest ze mną yy, Szymek.
No ziema.
I no, i za chwilę resztę powiemy, tylko wystartujemy po skrzynki.
O dobra, no już nagrywam, okej.
No. No.
Coś miałem przez chwilę z frapsem.
Dobrze. Siekiera! O je, mam siekierę. <laughs> Chodź.
A ja...
Chodź.
Chest I mam dwa ziemniaki.
Chodź.
Czuję się jak prawdziwy Dolnoślązak.
<laughs> Dobra, chodź.
Gdzie jesteś, wytyfy?
No, nie mów, że mi... Chodź na spawna.
Na spawn.
Czekaj, bo... Lol, dobra, on użył perły.
Co się stało?
Jesteś na spawnie?
Tak jestem.
Ja też.
O, widzę cię.
Dobra, idziemy.
Cześć.
Wiesz, gdzie ludki nie poszły? Ja wiem, że tam są skrzynki, bo tam jest takie miasteczko.
Ale tu jest gdzieś parkour chyba, nie?
Ja nie wiem. Ja na tej mapce kiedyś z Tymkiem trollowałem i zrobiłem sobie zamiast diamentowego miecza diamentowy kilof, nie?
To super.
Pod tym jest takie miasto, tu pod tym, o.
Nie ma to jak mieć trzy diaksy i na Survival Games zrobić kill off.
No. A wiesz, że jeszcze...
O, na dole są gostki.
Najlepsze jest to, że jeszcze typ dubla nabiłem, skacz.
Z Iron. Spider-Man! Tyn, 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 tyn.
Serduszko! Jak ja tu spadnę, to się zabiję przecież.
Tyn, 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 tyn.
Uuu.
Zjem se kartofla.
Mi się w ogóle H P nie ryga.
Prawdziwy Ślązok je kartofle, nie pyry, nie żadne ziemniaki.
To ty? O Boże, czekaj, bo mi się H P musi naregać. Ja w ogóle życia nie mam. Ja mam jedno serduszko, nie?
Mam brightness na full, a chyba i tak to widzę. Chyba mam brightness na full. Jo, coś się zaświeciło za nami.
No co ty? Po to to zrobiłem, żeby się zaświeciło.
O, będę fapał.
To fapaj. Eee, ja wiem, że tutaj było właśnie to, ale nie wiem, gdzie tutaj są skrzynki. Tutaj jest mój problem. Aha.
Mati.
O P. Co?
Cześć.
Drzeź!
Patrz, co robię.
Nie, nie chcę wiedzieć.
Co?
Szymek, chodź tutaj do mnie.
Idę. Gdzie jesteś?
Ej, ale włącz światło ty uliczne.
Podejdź do tej fontanny. Jak ktoś tu przechodził.
No ja.
O, cześć.
Dobra, patrz.
Lol.
Chodź. Chodź! Tu.
Dobra, idę. Idę.
Y nie, baga miałem.
Recz.
Patrz.
Ogólnie to Yy, polecamy na, na YouTube kanał yy, Freaky Gamers Ślązak.
Weź mi to potem otwórz.
Bardzo lubi grać.
Odblokowałem...
Strzelanki, bardzo nawalanki. Hehe, dziś, dzisiaj już użyłem za dużo praw autorskich.
Odblokowałem pokój drugi, ej. Może ja tu nic nie widzę. O, skrzynka. Marchewki! Lol, gdzie tu jest?
To jest super.
Jeszcze jakaś dźwignia.
Czyż żeby cię na Survival Games wzięło kilofa?
Aga. No.
Baba.
Mm.
Dobra, masz.
Czekaj. Druga.
Myślałem, że creeper tu jest.
Dobra.
Ale to byłby normalnie zawał przed kąpem.
Idziemy. Chodź. Masz jakieś... Co ty masz w ogóle? A ty masz ubranko, dobra.
Ziemniaka.
Aga.
Kartofla.
To chodź, idziemy.
Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi z tym czuję się jak Dolnoślązak, to chodzi o to, że na Dolnym Śląsku się bardzo dużo hoduje.
Ło, panie.
Zwłaszcza ziemniaków.
Powiem ci tyle. Mamy tak, diaksa, już trzy siekierki, chodź do mnie.
Powiem ci tyle, kąpię się w fontannie.
Ja ci powiem tyle, mam do ciebie itemy.
Zawsze chciałem to zrobić. Jakie? Gdzie jesteś? Tu stoisz.
E, dużo. E, wyrzuciłem itemy i mi znikną. Ani w eku nie mam, ani tu ich nie ma. Dobra, masz jeszcze jedno.
Strollowała nas gra.
Dokładnie. Dobra, chodź.
Ale mam dziwną myszkę.
Idziemy.
Ciekawe, czy to się pokaże.
Nie, ja będę jadł marchewkę.
Ogólnie jeśli ktoś wie, jak naprawić taki jeden błąd z komputerem, to czasem mam tak, że jak monitor się zrobi trochę ciepły, to zaczyna mi monitor mrugać i myszka się robi o właśnie taka, jak teraz widzicie.
Aha.
Jeżeli ktoś mi pomoże to naprawić, to będę bardzo wdzięczny, hehe, sub w górę. Sub w górę, co ja powiedziałem?
Eee, właśnie chciałem się spytać.
Nie no, po prostu dam łapeczkę, może polecę. Z sześcioma subskrypcjami. Ale może polecę.
Eee, no. Ja mam jedną, nie, dwie. Widzisz, jaki hardcore jestem.
Czemu mówimy jak premo? Lol, dzięki, że przegapiłeś skrzynkę.
Zbocz go, moja włóczko.
Już mamy na złoty miecz. Ale nie wiem, czy on się opłaca. W sensie jest dobry, ale jest na mało uderzeń.
Eee, mam kamienny miecz.
Lol, czy tam kogoś widziałem?
Ja mam kamienny miecz.
Gdzie ty jesteś? A tutaj się kąpiesz.
Eee, dokładnie. Chodź.
To ogólnie za nami wypatruje. O, takie mignięcie jak przed chwilą było. To ogólnie teraz wypatruję tych ludziów.
Ludziu. Eee, jakim cudem my przeszliśmy obok tego, nie widząc tego?
Ludziów. Kurde, ale ja mam już E Q. Duży pancerz.
A, a ja? A ja mam low. Proszę. No już myślałem, że ja padnę, nie?
I teraz taki, taki więcej czerwony napis to jest.
A tutaj by się na czacie posypało tak jak teraz widzicie na górze. Ha, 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 ha.
Aga. Lol. To coś tutaj w ogóle robi? Czy, czy to tak tylko do ozdoby?
W ogóle wytyfy, gdzie ty jesteś?
Yy, przy tym czerwonym kubsku.
No po prostu mi zaraz chuj strzeli. Przepraszam, że tak dziwnie mówię.
Yy, ja nie będę robił bib. Jak mi usuną filmik, to twoja wina.
Hehe, jak jestem partnerem YouTube, powinienem mówić ładnie i zgrabnie, więc teraz proszę Państwa, mówię ładnie i zgrabnie, bardzo ładnie i zgrabnie. Dobra.
Jeszcze jeden diament i mamy diaksowy miecz. A mam patyka.
Masz deksowy miecz?
Nie, ale będziemy mieli, jak y, znajdziemy jeszcze jednego diaksa. Masz perłę.
Już myślałam, że ty diaksa jesz.
Masz perłę.
Nie, ale mam kartofla, którego właśnie zjadłem.
Aga. To idziemy naokoło, ja ty.
Masz coś do jedzenia, bo bardzo byłbym chętny. Bo brakuje mi trochę serduszek. O, Dankę, nie musiałeś tak dużo, bo tak dużo mi akurat nie brakuje.
Jeden gid, ile ci brakuje, dostałeś po prostu. Dobra, chodź. Lol. Y, słyszę echo.
No właśnie.
Jak... Ty też tak masz?
Ja, ja słyszę od ciebie pioruny, a ty ode mnie echo, lol.
Nom.
Takie dziwne.
To jest chore. Byłeś w tym budynku.
Słyszałeś ogólnie od teraz, jak... O kurde, za tobą idzie jakiś gościu.
Biję go. Dobra, padł. Uf.
Super. Masz jego itemy?
Y, może zejdziemy na dół do światła, co? Chodź do światła, tu. Y, teraz i tak, masz kamienny, ja biorę. Co ty nie masz? Nie masz tylko spodni. Dobra, chodź.
Halo, siekierko.
Y, lol, jeszcze tutaj były itemy jego. Ja tego nie ogarniam, nie o co z tym chodzi.
W ogóle gdzie my teraz jesteśmy, wytyfy?
Nie wiem. Ale gdzieś schodzę. Aha. Strollowano nas.
Co? Powiedz, że tam nic nie ma po prostu.
Jest, ale takie troszeczkę.
No wyjście.
Polubione.
To dzięki.
Ale tam na dole.
Już, już cię po prostu chciałam bić, bo myślałam, że ktoś tu jest.
Ej, masz jakiego...
No w ogóle cały czas w tym miasteczku kampiłeś.
Masz żelazo.
Kampimy, zauważyłeś?
No kręcimy się obok tego, bo tu się kala być. Ale przydałoby się już wyjść na spawna, nie?
No wiem, wiem.
Bo zaraz chyba się powinny itemy zrespić.
Tylko teraz po prostu nie spaść.
A to jest ten serwer, co można niszczyć? Je, można niszczyć.
Wiesz co, mamy mały problem, bo jak tutaj spadniemy, to kolejne nagranie będzie gdzieś.
No wow.
No, także może będziemy się jakoś pilnować z tym, co?
No jak spadniemy, to będzie kiepściuteńko, tak jak tego faila, którego wrzucę na początku odcinka. He.
Ach, ja, ja tego nie nagrałem. Y, tutaj teraz trzeba cheatować.
Mi zaraz kij strzeli. Wiesz co?
Cheating. Idziesz?
Już, tylko zbuguję klocka.
Idziemy do miasteczka?
Już, dobra.
Ej, idziemy do miasteczka?
Gdzie jesteś? Bo musiałem klocka z...
No, na górze, tu.
A tu. Cześć. O, chodźmy tam.
No, mówię właśnie, idziemy do miasteczka. O, chodźmy tam.
Masz jakiś patyk? Bo zrobiłbym tego miecz.
Mam. Jaki?
Złoty.
Nie, to się nie kala. Jeszcze jedno żelazo albo diament.
Wiem. osiemdziesiąt uderzeń on chyba tam ma.
Wiesz co ci powiem? Dałem ci kamienny, ale poza tym y, jeszcze jeden diaks, jak tutaj z miasteczko znajdziemy, to mamy diaksowy miecz, tyle powiem.
Żelazny. No. To będzie spoczko.
Fajnie, nie? Fajnie by było, pierwszy odcinek diaksowy miecz.
Ale już chciałem cię bić. Cały czas mi się wydaje, że ty jesteś ktoś inny.
Ty mnie nie hitaj.
Lol, weźmy to, będzie chlebek. A nie można.
Zbieraj chlebek. Dobra, kic.
Wiem, że to można sobie farmić. Jakoś w taki sposób.
E, chodź tu.
Co?
E, czekaj. Aha. Nie, rozumiem, spoczko. E, bezsensowne. Light.
Co? Nie mów, że ci znów Minecraft.
Nie no, stoję za tobą.
Aha, już myślałam, że ci Minecraft skraszował, że tak mówisz.
<laughs> Aż tak źle to nie ma.
Do not interessant. Czy tam coś tam.
Dobra, idę tędy.
Wymieszanie hechy niemieckiego z rosyjskim, z angielskim.
Trzeba by było... No. Trzeba by było kogoś znaleźć.
Drukarka się psuje. Ja bym to zrobił, jakbym miał wolną chatę. A tu co? Nie wiem, ale ciągle się powtarza jakiś babas. Ba babas.
Tutaj w ogóle skrzynek nie ma, lol.
Powiedz, że jest pełna. Ale prawie tu wpadłem.
Idziesz? Gdzie ty widzisz skrzynkę?
No nie wiem, usłyszałam, że ty powiedziałeś, tu jest gdzieś skrzynka.
Ojej, ja widzę. To źle zwyżałeś. Ale ja idę właśnie po jedną skrzynkę.
Bo mi ciebie trochę ścina. Wiesz, że za tobą w ogóle ciągle pioruny strzelają, nie?
Oj, oj, oj. No co ty, bo jest nas list. Jak nas będzie dwóch, to się posikam. No, czterech.
Cztery. To ten chyba długi odcinek wyjdzie, nie? Nie wiem, czy mój hehe, hehe program Sony Vegas to zrenderuje.
No, przynajmniej trzeba będzie.
Że mu się w ogóle będzie chciało to hehe renderować.
E, czekaj, ty nie masz spodni, ja nie mam spodni.
Za to już skrzynka pusta.
No, wziąłem. Tak w ogóle, czekaj.
Lol.
Jakby trzeba było się fajtować, to sobie weź złote jabłko. Ja mam jeszcze dwa.
Okej, niech się zregeneruje. To jest bardzo ważna rzecz. Regeneracja życia. Dzieci, pamiętajcie, starsi też. Gdy gracie w Minecrafta na Survival Games... Uhu. Gdy gracie w Minecrafta na Survival Games, to pamiętajcie, aby sobie regenerować życie. Bo to jest bardzo ważne, gdyż niewłaściwe stosowanie złotych jabłek i innych jedzeń może stosować wizytą u lekarza, wizytą u S K K F-a, wizytą u admina serwera lub wizytą w grobie. Hehe, dzięki.
Aha, dobrze. <laughs> Wytypy.
To się wytnie znowu piorun. W ogóle szukajmy piorunów, a nie tak na oślep chodzimy w ogóle.
Dobra. Ja szłem na spawna. Nie wiem jak ty, ja sobie po prostu biegłem na spawna.
Dwa razy powiedziałam w ogóle.
Ja sobie chcę oblukać skrzyneczki. Czy ktoś może czegoś nie zostawił. Lol, lagi są.
Ej, wiesz co? Może nas tu ktoś zaraz od tyłu wziąć. W ogóle to jest workbench.
No co ty? Masz jeden, masz jedną sztabkę żelaza.
Nie, ale czuję, że nas ktoś widzi. Nie, nie mam jednej sztabki, ale za to mam full E Q prawie. Tylko spodni mi brakuje.
No a mi tylko klatę.
Ale serio, jak na takiej epnej mapie możemy znaleźć kolejnego gracza? O, tam był piorun, idzie do nas ktoś.
Tam?
Chodź, Mati, chodź. No.
No idę, biegnij.
Tu ktoś jest.
Udawajmy, że się gonimy, co?
O, widzę, widzę, widzę.
To go fapaj.
Schowaj miecz.
Schowałem.
Widzisz ich dwoje kolesi.
No to sojusz.
Chyba się fajtują. No, fajtują się.
Gdzie?
Nie, oni mają sojusz, nawalają do mnie ze strzału.
Do mnie!
Ja, ty zgówniany łucznik, ja cię zaraz zaepia.
Ej, dobra, ale jestem za tym, żeby tam podejść, oni armora nie mają.
No wow. Ale ma diaksowego miecza, gościu.
Dobra, ja...
Dobrze.
<laughs>
Zginąłeś?
Tak, ale zabiłem przynajmniej tego z diaksowym.
<laughs> Szkoda, że mu nie wziąłeś i nie zabiłeś tego drugiego.
To już był... No właśnie nie dał mi tego paska, wiesz?
Ale dobra. I tak oto po wielu wojnach, po fajtowaniu, po moim spadaniu w ogóle, wygraliśmy ten Survival Games.
Tak.
A ja tu kurde utknąłem i muszę wskoczyć do lawy, więc powodzenia.
Tak, I P serwera podam. Tak. I P serwera...
I P serwera będzie w opisie, tak jak pewnie chce mój kolega powiedzieć.
Tak, dokładnie. Tak. I do następnego odcinka. Pa, pa!
Cześć!
Tak.